Wszystkie zasady zostały zaczerpnięte z wykładów prawa w geodezji. Niedopuszczalne jest rzucanie tyczkami w charakterze oszczepu.
Andrzej, twoja tyczka!
Złapię, złapię ją! Ała, ała, jak to boli, ała, a, Jezu, umieram.
Bardzo niebezpieczne mogą się okazać kleszcze powszechnie występujące. Po zakończeniu prac należy upewnić się, czy aby nie mamy żadnego kleszcza.
Halo, no dzień dobry. Witam. Tak, ta robota już jest złożona w urzędzie. Tak, tak. No, czekamy, za tydzień będzie gotowy. Zaraz do pana oddzwonię. Mhm. Do widzenia. Uważaj na kleszcz.
Dobra, dobra.
Niedopuszczalne jest pozostawianie sprzętu pomiarowego bez opieki, choćby na chwilę.
Gdzie, korasie, zostawiłeś tachimetr? Tam poszedłeś sobie w krzaki.
Sorry, prze pana.
Co sorry, co sorry? Masz tu stać i go pilnować, a jak coś, to wołasz mnie, ja pójdę z tyczką. Uważaj na kleszcz.
Sprawdzę, czy nie mam kleszcza. Dwa.
Podczas wykonywania prac w temperaturze powyżej dwudziestu pięciu stopni geodeta powinien mieć zapewnioną dostateczną ilość płynów gaszących pragnienie.
Hmm, ale tu gorąco. Schłodziłbym.
I'm too sexy for my shirt, too sexy for my shirt, so sexy it hurts. And I'm too sexy for Milan, too sexy for Milan, New York and Japan.
Od razu lepiej.
Przed przystąpieniem do prac terenowych należy obowiązkowo poinformować właścicieli o zamiarze wstępu na daną nieruchomość.
Ej, ty! Co tu się dzieje? Co ty robisz? Już mi... O kurwa!
Podczas wykonywania prac w temperaturze poniżej zera stopni Celsjusza pracownikom przysługują przerwy podczas pracy w celu ogrzania się.
Ale zimno, przydałoby się ogrzać troszeczkę. Od razu lepiej.
Bardzo istotną kwestią jest ochrona wzroku przy instrumentach emitujących światło laserowe.
A co to? Aaaa! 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 Oślepłem, oślepłem! Czy jeszcze kiedyś zagram na skrzypcach?
Kierownik podczas swojej nieobecności zobowiązany jest do wyznaczenia swojego zastępcy.
I ja ciebie pasuję na zastępcę kierownika tej pracy geodezyjnej. Boże, chroń!
Głównego geodetę kraju.
Niedopuszczalne jest rzucanie sprzętu choćby z najmniejszej wysokości.
Kurczę, rozwalony.
Podczas prac polowych zagrożenie dla osób wykonujących pomiary mogą stwarzać na przykład wałęsające się ssaki.
Opowiedzieć ci żart? Wiesz, kto myli się tylko raz? Geodeta, bo później traci uprawnienia.
Przed każdą scenką sprzęt został scentrowany i spoziomowany.
Od jutra na naszym Allegro.
Aaaa!
Akcja. Rozmawiasz przez telefon dalej.
Nie, ja już skończyłem.
Schowałeś tam telefon, czy dopiero tutaj? Tutaj. Akcja.
Głównego... Głównego... <laughs> Załóż okulary przecież.
Takie pocieciągka, takie pocieciaj, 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 pocieciaj.
Akcja, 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 akcja. Okej, mamy to.